Otwieram trzydziestą trzecią sesję nadzwyczajną Rady Miejskiej w Jasieniu. Serdecznie wszystkich Państwa witam. Witam Panią Burmistrz, witam Panią Inspektor, witam Panią Małgorzatę. Proszę włączyć tablety w celu sprawdzenia obecności.
Danusia? Waldek, coś też? Danusia, chcesz moje hasło od Wi-Fi?
Nie, no mam tutaj.
Nie, nie mam połączenia z internetem.
Danusia jest, jest.
Dłużej po wprowadzeniu
Tak, no właśnie.
Ja czytam znowu też jakie sprawy. I, i tutaj samo.
Nie,
Na warsztacie, na warsztacie.
Tutaj
Ale, ale słuchaj, otworzył sesję, wszystko otworzył, Nie działa.
Mają internet?
No to mam.
Tak?
No właśnie, nie wstydź się. To nie do mikrofonu ludzie tak usłyszą.
Ale powiedział się już znikam ten internet, tak coś jakoś.
Nie
Panie Bogdanie, to tam potrwa dłużej, czy?
No próbuję zrobić restart, bo niestety, ale...
To może zrobić.
Przerwa techniczna. No, Walduś, pojedziemy do ciebie.
Jak uważacie, jestem. O nie.
Nie, dobrze. No, dobrze. Może trzeba jednak.
Nie, dlaczego? No może być przecież.
No
Nie może głosować. Nie będzie głosował najwyżej.
No ale jest.
Ale to
Ci, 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 proszę.
Nie, no już zaczekajmy. Zaczekajmy.
Tylko jako to tak nie było.
No to przerwa.
Zacie, bo może zrobię. Proszę o spokój, chwileczkę cierpliwości.
Powiedz, że są problemy techniczne, bo ludzie może oglądają.
Proszę.
Jest.
Na Zoom.
No nic, jest. Trzeba wcisnąć
Odpowiedź na sesję.
No wyjście, poczekaj.
No dobra. No to
Stwierdzam, że na sali jest kworum radnych zdolny do podejmowania uchwał. Przeczytam Państwu teraz porządek obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie trzydziestej trzeciej sesji nadzwyczajnej Rady Miejskiej w Jasieniu. Punkt drugi. Sprawdzenie obecności. Punkt trzeci. Przedstawienie porządku obrad. Punkt czwarty. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały numer trzydzieści dwa łamane przez dwieście trzydzieści sześć łamane przez dwa tysiące dwadzieścia dwa Rady Miejskiej w Jasieniu z dnia osiemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie zwolnienia z części opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi na terenie gminy Jasień. Punkt piąty. Zamknięcie obrad trzydziestej trzeciej sesji Rady Miejskiej w Jasieniu. Przystępujemy do punktu czwartego. Głos oddaje pani inspektor.
Dzień dobry, witam serdecznie. E, przeczytać od razu treść uchwały?
Tak, proszę o czytanie treści.
Mhm. E, uchwała w sprawie zmiany uchwały numer trzydzieści trzy łamane na dwieście trzydzieści sześć łamane na dwa tysiące dwadzieścia dwa Rady Miejskiej w Jasieniu z dnia osiemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie zwolnienia z części opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi na terenie gminy Jasień. Na podstawie artykułu sześć k ustęp cztery a ustawy z dnia trzynastego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku o utrzymaniu czystości i porządku w gminach, y, oraz artykułu osiemnastego ustęp drugi punkt ósmy, artykułu czterdziestego ustęp pierwszy oraz artykułu czterdziestego pierwszego uste-, y, ustęp pierwszy ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale numer trzydzieści dwa łamane na dwieście trzydzieści sześć łamane na dwa tysiące dwadzieścia dwa Rady Miejskiej w Jasieniu z dnia osiemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie zwolnienia z części opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi na terenie gminy Jasień zmienia się paragraf drugi, który otrzymuje brzmienie. Zwolnienie, o którym mowa w paragraf pierwszy, ustala się w wysokości dwa złote miesięcznie. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Jasienia. Paragraf trzeci. Uchwała podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Lubuskiego i wchodzi w życie z dniem pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Uzasadnienie. W uchwale numer trzydzieści dwa łamane na dwieście trzydzieści sześć łamane na dwa tysiące dwadzieścia dwa Rady Miejskiej w Jasieniu z dnia osiemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie zwolnienia z części opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi na terenie gminy Jasień dokonano zmiany paragrafu drugiego ze względu na niejasność zapisu. To jest, tak wcześniej brzmiał paragraf. Zwolnienie, o którym mowa w paragraf pierwszy, wynosi dwa złote w stosunku do stawki opłaty ustalonej odrębną uchwałą w sprawie określenia metody ustalenia opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz ustalenia stawki tej opłaty.
Po prostu zostało stwierdzone, że ten zapis jest zbędny.
Niejasny, tak niejasny. Rozbu- tak, tak, tak.
Aha, nie, nie jest jasne. Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, pan radny Michał Rewaj. Proszę do mikrofonu.
To ja rozumiem, że te dwa złote od wszystkich mieszkańców. Jak trójka jest mieszkańców, to wszyscy po dwa złote?
Od nieruchomości.
No ale tu, tu, tu też jest
Nie, nie.
To jest ten błędny zapis.
odstaw.
Mm.
Zaraz, bo może, no.
To zmi- zmieni- zmienia się tylko paragraf drugi, tak? We wcześniejszej uchwale, może ja zacytuję wcześniejszy uchwały, paragraf pierwszy. Zwalnia się w części opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi właścicieli nieruchomości zabudowanych budynkami mieszkalnymi jednorodzinnymi, położonymi na terenie gminy Jasień, kompostujących bioodpady stanowiące odpady komunalne w kompostowniku przydomowym. I paragraf drugi jest nawiązaniem do paragrafu pierwszego, czyli dwa złote miesięcznie od nieruchomości.
No ale w nieruchomości są osoby.
To, ale proszę do mikrofonu.
A jak będzie cztery osoby?
Nie, od nieruchomości.
Proszę nie zabierać głosu bez udzielenia głosu. Proszę bardzo, pan radny Tadeusz Choda.
Ale to jest coś, coś precyzyjnie, bo no przykładowo w tej nieruchomości będzie dwie osoby, będzie trzy osoby,
Proszę do mikrofonu. Proszę do mikrofonu.
Mhm.
będzie pięć osób.
Do mikrofonu, bliżej mikrofonu.
To od każdej osoby?
Nie, zwolnienie przewiduje od nieruchomości dwa złote na miesiąc.
To są takie same zasady jak opłaty za, jak inne opłaty za wywóz śmieci. Taka sama zasada jest.
No ale jak jest cztery osoby, to stawka naliczana jest dla czterech osób.
Ale Danusia, ale proszę do mikrofonu, bo naprawdę, proszę pilnować, żeby mówić do mikrofonu i podnosić rękę. Bardzo proszę.
Jak są cztery osoby, to za śmieci zapłacą cztery osoby razy trzydzieści. A teraz tu w nieruchomości są cztery osoby i jak komu przypisać te dwa złote?
Do nieruchomości.
Jak nieruchomości?
Minus dwa złote od ogólnej stawki, która została określona
No ale są, są stawki od nieruchomości?
To nie opłaca się trzymać.
No to tak nie bardzo.
na kompostownik, tak.
Ale to jest tylko na kompostownik.
To nie ma sensu tego.
Tylko na kompostownik, tak.
Przedtem też obowiązywały stawki na kompostownik za nieruchomość. To jest taka sama zasada, jak była do tej pory.
Tak.
Jeden kompostownik na nieruchomość. Tu się nic nie zmieniło. Są takie same zasady, tylko zmieniła się kwota.
Wcześniej.
Ja to rozumiem, tylko że patrząc od drugiej strony, to są wątpliwości.
Ale to chodzi o kompostownik, to nie chodzi o nic więcej, tylko o kompostownik.
Ale my nie płacimy osobno za osoby, które mają kompostownik w tej nieruchomości. Tylko płacimy za jeden kompostownik dwa złote, tak?
Tak.
Tak. To jest upust, nie płacimy, tylko mamy upust.
Znaczy ta osoba, ta nieruchomość yy, ma jakby mniej dwa złote, znaczy została od całej kwoty te dwa złote zostały jakby odjęte.
Tak.
Znaczy jak rodzina płaci dziewięćdziesiąt złotych, a mająca kompostownik płaci osiemdziesiąt osiem.
Zapłaci osiemdziesiąt osiem od ogólnej kwoty. A czy radca prawny opiniował tą uchwałę?
Tak.
Dziękuję.
Czy ktoś z Państwa chciałby jeszcze zabrać głos? Proszę, pan radny. Nie widzę. Proszę włączyć tablety, sprawdzić obecność. Przystępujemy do głosowania. Coś tutaj nie działa. Uchwała numer trzydzieści trzy, łamane przez dwieście trzydzieści dziewięć, łamane przez dwa tysiące dwadzieścia dwa Rady Miejskiej w Jasieniu z dnia dziewiątego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie zmiany uchwały numer trzydzieści dwa łamane przez dwieście trzydzieści sześć łamane przez dwa tysiące dwadzieścia dwa Rady Miejskiej w Jasieniu z dnia osiemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie zwolnienia z części opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi na terenie gminy Jasień. Kto z Państwa radnych jest za uchwałą, proszę nacisnąć przycisk i podnieść rękę. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Jeszcze mi się tutaj nie wytego jeszcze. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że uchwała została podjęta czternastoma głosami za. Przystępujemy do punktu piątego. Zamykam obrady trzydziestej trzeciej sesji Rady Miejskiej w Jasieniu. Dziękuję bardzo.